Dzień dobry. Witam wszystkich uczestników dzisiejszych zawodów. Witamy naszą maskotkę zawodów. Witamy dyrektora Zespołu Szkół w Mogilnie, który za chwilkę przekaże Wam parę ciepłych słów. Oddaję w tej chwili mu głos, następnie ja przejmę mikrofon i powiem odnośnie regulaminu zawodów.
Raz, raz. Moi drodzy, witamy Was bardzo serdecznie w Zespole Szkół w Mogilnie. Razem z misiami, z naszym drogim misiem, witamy Was na zawodach Sprytny Sprawny Miś. Szczególnie gorąco pragnę powitać reprezentantów i drużyny ze szkół podstawowych, które dzisiaj zaszczyciły nas swoją obecnością. Tutaj, słuchajcie, w szkole uczą się trochę starsze dzieci. I dzisiaj miś przyjechał również po to, żeby zobaczyć Was w akcji, żebyście mogli z misiem zrobić sobie piękne, pamiątkowe zdjęcie, żebyście mogli trochę do misia się poprzytulać, bo każdy lubi misie, nie? Lubicie misie? Lubicie. A oprócz tego, widzicie, jak się misio cieszy? Jaki jest zadowolony? Patrzcie, jaki jest bardzo, bardzo zadowolony, jak się cieszy. O, kochany misio, nie? Widzicie, ja też lubię misia. Tak jest. Moi drodzy, a teraz my dzisiaj trochę sobie tutaj urządziliśmy konkurencji, żebyście wy również pokazali, jakimi fajnymi misiami jesteście. Dlatego tak bardzo chętnie chciałbym was tutaj powitać i z misiem wspólnie, zobaczcie, jak misio się nie może doczekać, z misiem, żebyśmy mogli wspólnie te zawody rozpocząć. Życzę wam fajnych wrażeń, fajnej zabawy i wielu, wielu niespodzianek. No widzicie, misio już pędzi, tak jest, już nie może się doczekać, wita się z każdym zawodnikiem. Ach, ten nasz miś, co on takiego robi? Co on takiego robi? A jaki szczęśliwy i zadowolony, zobaczcie, co to się tu porobiło. Ajej, co to jest? Czy już się boi misia? Nikt? To dobrze, to dobrze, ale się cieszy misio. Chyba wygra jakąś konkurencję. Misiu, misiu, wygrasz chyba coś. Tak Się coś wydaje, że misiu nam tutaj pomoże dzisiaj w tych zawodach. Misiu, a tu jeszcze zobacz, tu są uczniowie naszej szkoły, już starsi, już skończyli szkołę podstawową i teraz tutaj obsługują te zawody i chcą się też do misia przytulić, tylko się wstydzą. Ale się cieszą, pewnie, że tak. Cieszą się, cieszą bardzo. Dokładnie. Witam raz jeszcze wszystkich, witam publiczność, witam zawodników, witam nauczycieli, opiekunów. Wielkie brawa dla Was. No i jeszcze większe brawa dla misiów. Tak jest. Brawo, brawo miś. O miś, zobaczcie, co wyrabia miś. Niesamowity, nie? Niesamowity. A niby ma trochę, czy jest taki duży gabarytowo, a jednak potrafi, zobaczcie, pięknie tańczyć i się bawić. Dobrze, moi drodzy, to co, zaczynamy? Jesteście gotowi? Co? Jesteście? Super! Wobec tego dobrej, fantastycznej, świetnej zabawy Wam życzę i bezpiecznej przede wszystkim. Bezpiecznej. Misiu, otworzymy zawody, co? Dobrze. Miś otwiera zawody. Misiu, powiesz coś? Nie, miś nie mówi. Zawody otwarte zostały. Sprawny miś niech nam dzisiaj towarzyszy, czego Wam serdecznie życzę i żebyście już za kilka dni mogli się cieszyć również z ferii, które się przecież nam rozpoczynają.
Wspólnie z naszą wspaniałą widownią, wspólnie z waszymi trenerami i nauczycielami przeżywaliśmy ten wielki dzień, kiedy to rywalizowaliście w tym konkursie zatytułowanym Sprawny Miś, sprawny jak nasze misie. Duży miś, mały miś, dwa sprawne misie, ale tutaj tych misiów było zdecydowanie więcej i wielkie brawa dla was, bo byliście naprawdę super wspaniałymi misiami. Dzisiaj wszystkie te misie, które tu są ubrane w strojach sportowych, wygrały. Ale mamy też dla każdej drużyny misiową niespodziankę. Mam nadzieję, że otrzymany dzisiaj puchar w postaci misia będziecie długo, długo pamiętać i będziecie tego misia kochać i o niego dbać. Tego wam, o to was proszę, a życzę wam, żebyście pięknie rywalizowali, pięknie bawili się poprzez różnego rodzaju zawody sportowe. Serdecznie wam dziękuję i przechodzimy do ceremonii wyróżnienia. Od szóstego? Dobra, w drodze wyjątku, słuchajcie, rozpoczniemy od szóstego miejsca. Poprosimy reprezentację kapitana, trenera Szkoły Podstawowej z Padniewa. Brawo wielkie! Właśnie, to jest wasz puchar dzisiejszy. Kto tu jest kapitanem? Proszę, wysoko musicie puchar podnieść do góry. Brawo, brawo wielkie dla Szkoły Podstawowej w Padniewie. Miejsce piąte, Szkoła Podstawowa w Wylatowie otrzymuje wielki puchar, wspaniały.
Gratulacje, brawa dla Was. Czwarte miejsce, Szkoła Podstawowa w Gębicach. Już pojechały dzieci do domu. A teraz przechodzimy już na podium. Uwaga, uwaga. Trzecie miejsce, Szkoła Podstawowa numer 3 w Mogilnie. Zapraszamy. Brawo, wielki puchar i świetny miś. Drugie miejsce, Szkoła Podstawowa numer 1 w Mogilnie. Gratuluję. I pierwsze miejsce, Szkoła Podstawowa numer 2 w Mogilnie. Otrzymuje największego misia. Duży miś, prawda? Duży miś. Oczywiście. Serdecznie gratuluję, dziękuję za wzięcie udziału w tym dzisiejszym pięknym spotkaniu, w dzisiejszej rywalizacji. Najważniejsza jest dobra zabawa. Za to Wam bardzo serdecznie dziękuję, a dla mnie wszyscy jesteście zwycięzcami. Dziękuję Wam bardzo serdecznie.